Witam serdecznie siódmego stycznia. Zapraszam na komentarz wideo. Omówię w nim tradycyjnie WIG dwadzieścia, DAX, S and P pięćset, a także kontrakty na WIG dwadzieścia w ujęciu intradayowym. Po kilku dniach przeceny, głównie w Eurolandzie, udało nam się dzisiaj jakby wkomponować fazę odreagowania ostatnich spadków w Europie i jak widać na WIG dwadzieścia są podejmowane działania zmierzające do zanegowania tego poniedziałkowego stosunkowo silnego, choć wygenerowanego przy relatywnie niskim wolumenie obrotu spadku. Natomiast no, jeszcze mówiąc w cudzysłowie, dość daleka droga do tego, by można, mówi, można było mówić o poprawie wizerunku technicznego wykresu. W moim odczuciu dopiero przełamanie strefy dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt dwa wskazywałoby, że yy, prawdopodobnie rozwinie się ten ruch odreagowujący i to by był dopiero czynnik uwiarygadniający działania podejmowane w tej chwili przez popyt. Dlaczego ta strefa jest istotna? No, wypadają tutaj między innymi projekcje symetrycznego prospadkowego układu A, B, C, D. Grupują się również liczne zniesienia wewnętrzne, więc w moim odczuciu w ujęciu krótkoterminowym mamy tutaj do czynienia z relatywnie silnym, silną zaporą podażową. No, klasyczny szczyt, poziom, czyli klas-, klasyczny opór techniczny wytyczony na bazie poprzedniego szczytu, poziom dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy, również możemy jak zwykle brać pod uwagę. Też należy odnotować istotny fakt, że w poniedziałek WIG dwadzieścia zbliżył się do bazowego, potwierdzonego już historycznie wsparcia dwa tysiące dwieście trzydzieści osiem czterdzieści cztery. Co prawda, jak widzimy, w ujęciu intradayowym istotną rolę odegrało zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć całego impulsu popytowego. Natomiast, no tak jak sugerowałem chociażby w dzisiejszym komentarzu porannym, zarówno indeks, jak i kontrakty, o których za chwilę więcej opowiem, no, znalazły się ponownie w rejonie właśnie potwierdzonego stosunkowo istotnego wsparcia technicznego, więc chociażby z tego punktu widzenia wzrost aktywności popytu nie powinien w sumie stanowić dużego zaskoczenia. Na kontraktach mamy do czynienia oczywiście analogicz-, z analogicznym ruchem odreagowującym i póki co są w tej chwili problemy z zanegowaniem eksponowanej przeze mnie lokalnej zapory podażowej dwa tysiące trzysta cztery dwa tysiące trzysta siedem. Strefa posiada wzmocnienie w postaci tej czerwonej M L, linii zielonej. Nie są może to jakieś istotne elementy wzmacniające nam ten węzeł podażowy Fibonacciego. Niemniej jednak no, zanegowanie tak skonstruowanego oporu, przynajmniej w ujęciu intradayowym, powinno zachęcić popyt do no, podejmowania kolejnych działań i niewykluczone, że ich takim wizualnym odzwierciedleniem byłby w najbliższym czasie test poziomu dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy, to jest zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć pokazywanego w tej chwili impulsu podażowego, ale co istotne, tutaj przebiega bazowa linia M L, więc to w ujęciu krótkoterminowym tworzy nam stosunkowo istotny opór. Jego przełamanie to również możliwość ukształtowania się na wykresie formacji A, B, C, D, no ale na razie jest za wcześnie, by jakoś gruntownie analizować ten właśnie obszar cenowy. W pierwszej kolejności za pierwszy tak naprawdę sukces popytu moglibyśmy uznać trwałe przełamanie testowanego w tej chwili węzła dwa tysiące trzysta cztery dwa tysiące trzysta siedem. I bardzo krótko indeks DAX. Impet ruchu spadkowego wyczerpał się na zniesieniu siedemdziesiąt osiem i sześć. W tej chwili są próby, podejmowane próby powrotu ponad przełamany już wcześniej węzeł dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt osiem. Jeśli udałoby się, jeśli dzisiejsze zamknięcie wypadło, wypadłoby ponad tym właśnie węzłem cenowym, w moim odczuciu byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu odreagowującego. I indeks S and P znamy z moich poprzednich opracowań generalnie kwestię związaną z usytuowaniem najbliższych zapór popytowych i podażowych Fibonacciego. Wiemy, że punkt zwrotny ukształtował się dokładnie na zniesieniu sto trzynaście procent przebiegającej tutaj median line, a to wszystko wydarzyło się w okolicy ważnego średnioterminowego korytarza cenowego dwa tysiące sto trzy dwa tysiące sto trzydzieści osiem, więc z tej perspektywy oceniając indeks trudno się dziwić, że podaż zaakcentowała w tym rejonie swoją obecność. W tej chwili doszło do przetestowania lokalnej strefy wsparcia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące wraz tutaj z przebiegającą median line. Większe znaczenie przypisałbym jednak do tej strefy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, która jest wytyczona na bazie dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. W ujęciu krótkoterminowym jest to nadal ważny przedział cenowy i dopiero jego przełamanie sygnalizowałoby możliwość wejścia rynku w kolejną fazę, fazę spadków. Najbliższym oporem z kolei pozostaje w tej chwili strefa dwa tysiące czterdzieści sześć dwa tysiące czterdzieści dziewięć. Dziękuję bardzo.